Aneta Pierścińska, zapraszam na środowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Prawie 200 policjantów pracowało w okresie świątecznym na świętokrzyskich drogach. Ich praca przyniosła wymierne efekty. Nie doszło do śmiertelnych wypadków. Bezpiecznie było również w powiecie ostrowieckim.
Jeżeli chodzi o powiat ostrowiecki, nad bezpieczeństwem w ruchu drogowym, a także prewencyjnym czuwało przeszło 130 policjantów. Jeżeli chodzi o ruch drogowy, odnotowaliśmy 10 kolizji oraz zatrzymaliśmy 3 prawa jazdy, którzy kierujący przekroczyli prędkość w terenie zabudowanym o 50 km na godzinę. W dalszym ciągu ujawniamy kierujących jeżdżących na podwójnym gazie, czyli po spożyciu alkoholu, którzy są, można powiedzieć, plagą w całej Polsce, nie tylko w powiecie ostrowieckim. Pomimo tego, iż policja odnotowuje wzrost badań na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, organizuje tutaj trzeźwe poranki, działania, cały czas odnotowujemy wzrost i ujawnialność osób nietrzeźwych poruszających się po naszych drogach.
Dla wielu kierowców wsiadających za kierownicę pod wpływem alkoholu najczęstszym tłumaczeniem jest czas jego spożywania.
Przede wszystkim spożywają alkohol dzień wcześniej do późnych godzin nocnych. I to jest tak, że dla policjanta tłumaczy się zawsze, albo wypiłem jedno piwo, albo dwa, nie zjadłem nic z samego rana, a nie wiedziałem, że będę musiał jechać z samego rana, a nie wiedziałem, że panowie tutaj będą stać. Czyli to świadczy o tym, że ci kierowcy pozostają w dalszym ciągu, pomimo zaostrzonych przepisów prawa ruchu drogowego w Polsce, cały czas są bezkarni. Poza tym sądzimy, że jest ogólne przyzwolenie obywateli i osób postronnych na to, iż tacy kierujący siadają za kółko, uruchamiają silnik i wyruszają w drogę. Tak naprawdę zatrzymują te osoby tylko policja albo ruchu drogowego, albo prewencji. Natomiast w roku są to jeden lub dwa przypadki, gdzie jest jakaś postawa obywatelska wykazana i są zatrzymywane kluczyki czy niedopuszczenie do dalszej jazdy, w tym powiadomienie organów ścigania.
Kierowcy przed wyjazdem często sprawdzają swoją trzeźwość za pomocą różnych urządzeń.
Pamiętajmy o tym, że są to urządzenia, które są probierzami, a więc te urządzenia nie wymagają legalizacji, tak jak nasze, nie wymagają certyfikatów, są sprzedawane na rynku ogólnodostępnym przez różne firmy. Natomiast pamiętajmy o tym, że pomimo tego, iż są tymi probierzami, no jakąś tą czujność mają i na pewno wykazują. Gdyby Osoby miały takie urządzenia i gdyby na przykład mogły się przebadać, to również zachęcamy do tego, aby przychodziły na jednostkę tutaj do nas, do Komendy Powiatowej Policji, gdzie przy dyżurnym jest taki alkomat i każdy bezpłatnie może się przebadać.
Wiceprezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Piotr Dasius spotkał się z zarządem Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Była to okazja do rozmowy o projektach skierowanych do ostrowieckich seniorów.
Pod hasłem Samorząd przyjazny seniorom odbyło się w Wyższej Szkole Biznesu i Przedsiębiorczości spotkanie słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku i przedstawicieli ostrowieckich środowisk senioralnych z władzami miasta oraz radnymi. Matylda Niewójt, prezes zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku, podkreśla, że samorząd w naszym mieście jest przyjazny seniorom, ale dodaje jednocześnie, że wspólnie z władzami Ostrowca można zrealizować jeszcze więcej ciekawych projektów.
Na razie odczuwamy to i faktycznie jest przyjazny ostrowieckim seniorom, ale można by zapytać, no to po co to spotkanie, prawda? Myślimy, że możemy razem zrobić więcej, możemy zrobić więcej ciekawych projektów. Poza tym młodzi radni, bo w rzeczywistości to chyba więcej młodych tam jest radnych, nie zawsze odczytują nasze potrzeby, bo wiedzieć o starości, a doświadczać tej starości to są dwie różne rzeczy. I my mamy dzisiaj propozycje, mamy pewne projekty, takie, na które radni nie zwracają uwagi. Dla nich może to są błahostki, może to są sprawy mało ważne, ale dla nas, seniorów, są one bardzo istotne. I dzisiaj chcemy właśnie przekazać te nasze spostrzeżenia, chcemy podzielić się tym, co my czujemy i chcielibyśmy razem, bo też mamy takie hasło, działajmy razem. Jeżeli będziemy działać razem, to właśnie to Ostrowiec Świętokrzyski będzie miastem przyjaznym seniorom.
Według wiceprezydenta Ostrowca Świętokrzyskiego wieloletnia polityka senioralna prowadzona przez gminę przynosi bardzo pozytywne efekty.
Myślę, że Ostrowiec jest miejscem przyjaznym dla seniorów, ale o tym najlepiej powinni mówić seniorzy, którzy tutaj mieszkają, żyją, funkcjonują w różnych dziedzinach. I myślę, że od infrastruktury po działania takie aktywizujące seniorów i kulturalne, Ostrowiec należy do takich miast, które jakby dobrze sobie z tą polityką jakby poradził przez lata, bo zaczynając, nie wiem, od infrastruktury, jakby ciągle dbanie o tą infrastrukturę drogową, ale też chodnikową, poprzez budowanie wszelkie nowe drogi spełniają już takie standardy przyjazne, bez krawężników, ułatwiające nie tylko słabo poruszającym się, ale także niepełnosprawnym funkcjonowanie w mieście, po takie działania, no teraz jakby Browar Kultury, ale też wcześniej te działania związane z aktywizacją seniorów na różnych szczeblach. Mamy te działania prowadzone przez MOSiR, gdzie seniorzy od zajęć, nie wiem, tanecznych, gimnastyki przy muzyce, jogi, po Goodfin, gdzie na świeżym powietrzu mogą, nie wiem, chodzić z kijkami, Nordic Walking, czy uczyć się zachowań od strony takiego bezpieczeństwa na ulicy, w sensie samoobrony nawet. Także ta szeroka gama zajęć dla seniorów jest prowadzona.
Bardzo aktywnym partnerem przy realizacji różnych projektów jest dla władz samorządowych Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Ja myślę, że tutaj samorządowi jest łatwiej, kiedy działa takie prężne środowisko skupione wokół Uniwersytetu Trzeciego Wieku, gdzie już jakby padają pewne pomysły, rozwiązania. Samorząd, jeżeli się dobrze wsłucha w te pomysły, to może z tych pomysłów jakby czerpać pełnymi garściami. I ta współpraca od lat jest bardzo dobra i tutaj bardzo aktywni członkowie UTW, którzy sprawdzają się na wielu płaszczyznach, podpowiadając, ale też jakby uczestnicząc. Samorządowi jest to wtedy jakby łatwiej realizować.
Jednym z problemów poruszanych przez seniorów na spotkaniu było ograniczenie wieku do 69 lat dla bezpłatnych badań mammograficznych. Problem ten dostrzega także wiceprzewodnicząca Rady Miasta Joanna Pikus.
Do tego wieku, do którego zaznaczyła pani prezes, są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Natomiast wiadomo, że profilaktyką powinny być objęte kobiety, chociaż nie tylko kobiety, ale również i mężczyźni, bez względu na wiek i na płeć, wszyscy mieszkańcy. Dlatego tutaj jako samorząd będziemy wspierać wszystkie inicjatywy, które służą poprawie przede wszystkim dostępności do służby zdrowia, dostępności do badań i ogólnie będziemy szerzyć taką profilaktykę prozdrowotną.
Ponadto podczas spotkania seniorzy zgłosili jeszcze szereg spostrzeżeń i problemów, którymi chcą zainteresować władze samorządowe. Było to m.in. lepsze dostosowanie komunikacji miejskiej do potrzeb seniorów oraz problem czasu oczekiwania na wizytę u lekarza specjalisty, który może trwać nawet 2 lata.
31-latka podejrzewają policjanci o to, że z jednej z firm z Ostrowca Świętokrzyskiego próbował wraz ze swoim wspólnikiem ukraść metalowe krążki warte 1000 zł. Obaj mężczyźni trafili w ręce stróżów prawa, gdy jeden z nich kierował samochodem, będąc pod wpływem alkoholu. 31-latek przyznał policjantom, że w początku kwietnia z tej samej firmy ukradł krążki warte 5000 zł. Obu może grozić kara nawet do 5 lat więzienia.
Na słabym poziomie stały świętokrzyskie derby pomiędzy KSZO a Czarnymi Połaniec. Zespół gości walczy o utrzymanie, a nasi piłkarze są już pewni utrzymania po sobotniej wygranej 1-0.
KSZO był faworytem tego spotkania, ale w ostatnich tygodniach nasza drużyna gra bardzo osłabiona. W składzie brakuje dwóch podstawowych obrońców, którzy zmagają się z kontuzjami. Mecz choć miał charakter derbów, to brakowało w nim walki i strzałów na bramkę. To gościom bardziej zależy na zdobywaniu punktów, ale nie było tego widać na boisku. Kibice zaś nudzili się przez większość spotkania. Zdecydowanie lepiej prezentowali się gospodarze, którzy stworzyli kilka groźnych sytuacji. Ostrowieccy piłkarze mogli już prowadzić w pierwszej połowie. O sporym pechu może mówić nasz środkowy pomocnik Fabian Burzyński, który najpierw w 35 minucie oddał strzał z dystansu, po którym piłka odbiła się od słupka, a 4 minuty później z rzutu wolnego trafił w poprzeczkę bramki czarnych. W tej części gry okazję na zdobycie gola miał także Mateusz Madej. Główkując z kilku metrów trafił wprost w bramkarza. Od 65 minuty Czarni Połaniec występowali w osłabieniu. Za drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę boisko musiał opuścić Mateusz Załucki. Gdy cierpliwość kibiców powoli się kończyła, w 72 minucie ładną akcję przeprowadził KSZO. Patryk Heba dośrodkował w pole karne, a dobrze ustawiony i pozostawiony bez opieki Kamil Bełczowski skierował głową piłkę do siatki. Do końca meczu wynik już nie uległ zmianie i KSZO pokonał Czarnych Połaniec 1-0.
Kolejny mecz, kolejne 1-0, bo już naprawdę nie wiem, ja w tej chwili to tak patrząc na te mecze, które prowadzę, to próbujemy coś zrobić, próbujemy coś stwarzać, ale na razie nic nam z przodu nie wychodzi. Jak z tyłu coś jest poukładane, to znowuż nam się jakieś takie po 1-0 mecze zdarzają. Natomiast ja patrzę na siebie i uważam, że będziemy w każdym spotkaniu dążyć do gry takiej, która nam da wreszcie jakieś punkty, które zdobędziemy, bo jesteśmy na dnie teraz tabeli. Może to było to, żeby sięgnąć tego dna, może się od tego dna odbijemy, ale uważam, że tutaj naprawdę musimy teraz siąść i jeszcze mocniej sobie porozmawiać, bo uważam, że ta drużyna wymaga takiego też wstrząsu, który będzie decydował na następne kolejki, które są przed nami. Na pewno gospodarze są spokojniejsi, bo już myślę, że utrzymanie mają spokojne.
Zawsze na papierze jest faworyt, ale wszystko boisko weryfikuje. I tak też dzisiaj naprawdę musieliśmy się naprawdę dużo napracować, żeby ten wynik korzystny został u nas w Ostrowcu. Tak się też stało. Wiedzieliśmy, że mówię, w każdej drużynie, jakiej by to nie było, zmiana trenera w danym momencie powoduje taki dodatkowy zastrzyk energii i taki miał miejsce w Połańcu, gdzie naprawdę ta drużyna zaczęła grać naprawdę bardzo skutecznie, szczególnie w defensywie. Chyba w czterech kolejkach tylko dwie bramki stracone. Także no mówię, no byliśmy gdzieś tam jakoś tam, obawialiśmy się przeciwnika, ale mieliśmy swój plan na to spotkanie i no i tak jak trener, no tylko mogę powiedzieć, że potwierdzić, że no byliśmy drużyną lepszą w tym meczu i zasłużenie zwyciężyliśmy.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.